Druga konferencja przed Fame MMA, z nami Popek, witam cię serdecznie.
Siemasz, cześć.
Jak oceniasz konferencję?
Bardzo sympatycznie, jakby święta przyszły troszkę wcześniej. Naprawdę bardzo miło, bardzo sympatycznie, wesoło. Tak ma być.
Tam widziałem, zabrałeś parę rzeczy na koniec, to miało coś symbolizować?
Nie, myślałem, że to kurwa odżywka do włosów, a to kawa. Ja kawy nie piję.
Ogólnie, jak na dzisiaj wyglądają twoje relacje?
Stifler, mam dla ciebie dwie puszki kawy, bo ja nie piję. <laughs> Myślałem, że to odżywka. <laughs>
Jak na dzisiaj wyglądają twoje relacje ze Stiflerem?
Ja Stiflera bardzo lubię, mam nadzieję, że mnie słyszy. <laughs> Chłopaka znam z TVN-u i bardzo go lubię.
No to taką jakbyś miał podać jedną pozytywną cechę Stiflera i jedną negatywną.
Negatywnych nie znam, a jest zajebistym kolesiem, ma dystans do siebie i wielkie jaja, bo przyjął walkę i musi być szaleńcem pozytywnym, niech tak będzie. Ja Stiflerowi życzę jak najlepiej w kolejnych startach, ale niech mu będzie jak najlepiej. Niech mu gwiazdy spadają z nieba na ręce, niech na niego pada złoty deszcz, ale w piątek, <laughs> nie, w sobotę nie wygra. <laughs>
Powiedziałeś, że ta walka to będzie spacerek, nie za mocno powiedziałeś?
Podchodzę do tego jak do sparingu, bo przepracowałem tego czas tak ciężko, że powiedziałem sobie, jeżeli będę spompowany się do tej walki jak jakiś goryl, to zaraz we mnie wyleci cała moc, a to trzeba po prostu, tak jak na sparingach, pyk, pyk, pyk i to samo wejdzie.
Okej, czyli to będzie nowy Popek, można powiedzieć, bo zawsze chciałeś zabić w ringu.
Tak, tutaj będę starał się być bardziej opanowany, poczekam, co zobaczymy, co zrobi Stifler. Jak się na mnie rzuci, jestem przygotowany na to, jeżeli się nie rzuci na mnie, ja zrobię ten krok, pójdę do przodu. Będę po prostu poczekam, zobaczę, co los przyniesie.
Ale mam nadzieję, sędziom nie zostawisz werdyktu.
Nie, będę starał się skończyć to jak najefektowniej, w jak najszybszym czasie, ale bez takiej podpałki jak z Oświęcimskim, żeby nie dopadło mnie, wiesz, żebym się nie wrócił z Stiflerem w drugiej albo trzeciej rundzie, on padnie na mnie, wygra walkę, tego bym sobie nie wybaczył. <laughs>
Kolejny rywal będzie taki, że już nie powiesz o tym, że to spacerek?
Ja nie mogę powiedzieć, że to jest spacerek, ja po prostu podchodzę do tego, tak sobie powiedziałem, nie podchodzę do Stiflera jak do spacerku, podchodzę do tego jak do takiego konkretnego sparingu, tak chcę do tego podejść mentalnie ze swojej strony, żeby mnie szlak nie trafił już na początku. Bo to jest nerwówka, wiesz, naprawdę, jak pójdziesz taki, to możesz się szybko wypompować, a jak pójdziesz na letko, zaczniesz chodzić, badać temat, zobaczysz ten, przyjąć parę ciosów, zadasz parę ciosów i poczekać na ten moment, nie? Jak ja to nazywam na sparingach. Na sparingach się dowiedziałem, że trzeba wyczekać ten swój moment.
Tak zwany timing.
Tak.
Okej, na koniec. Ostatnio nagrałeś z doktorem Albanem i masz tam jakieś dalsze plany, żeby nagrywać z gwiazdami z lat 90. Tak. Taki się sentymentalny zrobiłeś troszkę.
Tak, starość nie radość. <laughs> Zęby już nie rosną, trzeba stawiać złote, a co do gwiazd lat 90. będę nagrywał cały album, planuję nagrać, no nie będę zdradzał, ale Coolio, Haddaway, Do takich ludzi uderzam, nagrywam i wydaję całą płytę.
Ale to jeszcze nie jest kryzys lat 40, znaczy 40.
Nie, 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 nie. Ja mam dopiero 28 lat i 13 doświadczenia.
Mówiłeś ostatnio, że będziesz tworzył album dla dzieci, przeznaczony dla dzieci. I właśnie dużo osób pytało o możliwy duet z Majką Jeżowską, bo ona też tworzyła taką muzykę. Czy byłeś na to zgodny?
Tak, kobietę bardzo dobrze znam, znaczy bardzo dobrze, no poznaliśmy się, miałem z nią robić piosenkę gdzieś w Opolu o jakiś rok temu, tylko coś tam nie wypaliło, ktoś się tam nie zgodził, coś tam stanęło na drodze, ale dziękuję za to, że jesteś pomysłodawcą jakiejś kolejnej piosenki i jeżeli będę robił płytę dla dzieciaków, na pewno z jeden kawałek poproszę, żeby na refrenie zaśpiewała właśnie ta wokalistka.
No i teraz pytanie, jak już będzie ten album, jeżeli chodzi o same koncerty, czy tam będą miały wstęp właśnie, jak to będzie wyglądało?
Haha, nie, to nie dla koncertów będę robił ten album, bardziej dla dzieciaków i zapominamy o temacie. Jak sobie dzieciaki słuchają koncertów, nie będę śpiewał z Majką Jeżowską i z jakimiś harcerzami, trzymając się za ręce, tak raczej nie będzie. Choć jak zaproszę mnie na jakieś dni miasta małych dzieci, to przyjadę. <laughs> Czekamy, hej.
Dzięki serdeczne.